Szanowni Państwo, serdecznie Państwa witamy na konferencji promującej rodzicielstwo zastępcze na terenie powiatu sierpeckiego i dziękujemy, że zechcieliście z naszego zaproszenia skorzystać. Szczególnie serdecznie powitać pragniemy pana Michała Twardego, dyrektora Delegatury Urzędu Marszałkowskiego w Warszawie, filia w Płocku. Pana Piotra Tyszkiewicza, dyrektora Wojewódzkiego Urzędu Pracy w Warszawie. Panią Marię Woźniakowską, dyrektora Oddziału Polityki Społecznej w Warszawie. Panią Henrykę Piekarską, naczelnika Wydziału Skarbowego w Sierpcu. Witamy radnych powiatowych, przewodniczącym Juliuszem Gorzkosiem oraz kierowników powiatowych jednostek organizacyjnych. Witamy Rady Miejskiej, przewodniczącym Markiem Chrzanowskim, burmistrza miasta Sierpca Marka Kośmidra oraz kierowników jednostek organizacyjnych miasta. Witamy wójtów naszych gmin powiatu sierpeckiego i przewodniczących rad oraz dyrektorów placówek oświatowo-wychowawczych i radnych gmin. Witamy przedstawicieli środowiska prawniczego. Witamy przedstawicieli zespołu kuratorskiego. Witamy przedstawicieli środowiska medycznego. Witamy przedstawicieli podmiotów gospodarczych, instytucji, zakładów pracy, organizacji pozarządowych i społecznych. Witamy przedstawicieli mediów oraz wszystkich zebranych na dzisiejszej uroczystości gości. Szanowni Państwo, ta konferencja jest wspaniałą okazją, aby już dziś złożyć serdeczne życzenia i wyrazy uznania za wysiłek i zaangażowanie w wypełnianiu ważnej roli społecznej na rzecz drugiego człowieka. Wszystkim pracownikom socjalnym, którzy swoje święto obchodzą 21 listopada. Niech wykonywana praca daje Wam jak najwięcej satysfakcji, ludzkiej wdzięczności oraz pomyślności w życiu osobistym. Szanowni Państwo, znajdujemy się na obiekcie, którego gospodarzem jest Pan Jan Rzeszotarski. I chciałbym Państwa też poinformować, że korzystając z dzisiejszego Państwa zgromadzenia, w imieniu władz samorządowych powiatu sierpeckiego oraz własnym bardzo serdecznie gratuluję zdobycia tytułu Mazowiecka Firma Roku 2011 w kategorii działalność kulturalna.
Tytuł ten z pewnością godne podsumowanie i cenny sposób uhonorowania dotychczasowej działalności Muzeum Wsi Mazowieckiej w Sierpcu. Cieszę się, że w tak szczególnym momencie mogę wyrazić swój szacunek i uznanie dla osiągnięć, które są wynikiem wieloletniej wytężonej pracy. Minione lata były dla Muzeum Wsi Mazowieckiej okresem pomyślnym, okresem wytężonej pracy nad jego rozwojem, zdobywaniem społecznego zaufania oraz kreowania dobrego wizerunku i znaczącej pozycji wśród placówek kulturalnych województwa mazowieckiego. Doceniając wkład kierownictwa i pracowników w osiągnięciu tak wysokiej pozycji, chciałbym życzyć dalszych sukcesów zawodowych oraz pomyślności w życiu osobistym. W dalszej części naszego dzisiejszego spotkania prosiłbym teraz o zabranie głosu panią kierownik Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie w Sierpcu, panią Agnieszkę Gorczycę, dzięki której mamy możliwość spotkania się i poruszania w tak ważnej kwestii, jaką jest rodzicielstwo zastępcze. Proszę Pani Agnieszko.
Miło mi powitać Państwa na pierwszej w historii powiatu sierpeckiego konferencji promującej rodzicielstwo, a szczególnie rodzicielstwo zastępcze. Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie w Sierpcu, jako organizator pieczy zastępczej na terenie powiatu sierpeckiego, jest inicjatorem dzisiejszego uroczystego spotkania, które jest realizowane w ramach projektu systemowego pod nazwą Z Wami dla Was, współfinansowanego ze środków Europejskiego Funduszu Społecznego. Celem naszej konferencji jest propagowanie idei rodzicielstwa zastępczego, ale też wspólna integracja środowiska gminno-powiatowego wobec reformy wprowadzonej ustawą z dnia 9 czerwca 2001 roku o wspieraniu rodziny i systemie pieczy zastępczej. Dzisiejsza konferencja jest doskonałą okazją do wzmocnienia współpracy partnerskiej wokół tematu rodziny, tematu, który łączy wszystkie środowiska. Na terenie naszego powiatu funkcjonuje 59 rodzin zastępczych, w tym 55 to rodziny spokrewnione, 3 rodziny niespokrewnione i jedna rodzina zastępcza zawodowa. W sumie w rodzinach zastępczych na terenie powiatu przebywa 82 dzieci. Nie dysponujemy żadną placówką opiekuńczo-wychowawczą na terenie naszego powiatu. Wszystkie dzieci, a jest ich około 30, przebywa na terenie sąsiednich powiatów, są skierowane na podstawie postanowień sądu. Wprowadzenie w życie założeń ustawy jest bardzo oczekiwane, ale stanowi ogromne wyzwanie dla wszystkich samorządów gminnych i powiatowych.
Założeniom przyświeca słuszna myśl, aby wspierać rodziny z problemami, a nie odbierać im dzieci. W myśl ustawy umieszczenie dzieci w pieczy zastępczej będzie możliwe dopiero po wyczerpaniu wszystkich możliwych sposobów wsparcia rodziny. Szanowni Państwo, rodziny są różne, a dobrze by było, żeby słowo rodzina kojarzyło się tak, jak się kojarzy większości z nas, z miejscem pełnym miłości, bezpieczeństwa i dobra. Ale przecież mówimy o sytuacjach szczególnych, kiedy rodzina kojarzy się z lękiem, uzależnieniami jej członków, biedą, bezradnością, agresją. Czy my w tych trudnych, kryzysowych sytuacjach, jako pracownicy socjalni, pedagodzy, lekarze, kuratorzy, radni, podejmujemy działania, a jeżeli już, czy w wielu przypadkach nie są to działania spóźnione? Czy wielokroć nie przeżywamy poczucia bezradności wobec problemów rodziny? Jednakże zasada prymatu rodziny i ochrona jej ponadczasowych wartości są najważniejsze. To rodzice mają prawo do wychowywania dziecka i na nich spoczywa główna odpowiedzialność za dzieci. Jednakże w uzasadnionych przypadkach, gdy rodzina nie jest w stanie poradzić sobie z problemami, państwo ma obowiązek udzielić pomocy i wsparcia. Należy podkreślić, że dziecko ma również prawo do pieczy zastępczej, do zamieszkania poza rodziną biologiczną. Jednakże nie ma zgody na utrzymanie dotychczasowego systemu licznych domów dziecka. Dąży się do ich stopniowej likwidacji. Nowo tworzone placówki, jeśli będą, nie mogą być liczniejsze niż dla 14 dzieci. Ustawa zwiększyła liczbę instytucji, które mają świadczyć pomoc rodzinie, a podmioty te wymagają odpowiednich nakładów finansowych. Nowe zadania nałożone na gminy jako własne wymuszają zabezpieczenie środków finansowych w budżetach już na 2012 rok. Chodzi głównie o tworzenie stanowiska asystenta rodziny. Celem jego pracy jest osiągnięcie przez rodzinę podstawowego poziomu stabilności życiowej, która ma umożliwić jej wychowanie własnych dzieci. Jego głównym zadaniem jest niedopuszczenie do odebrania dziecka od rodziny, a intensywna praca asystenta nie może ustać nawet w przypadku czasowego umieszczenia dziecka poza rodziną przez sąd. Wówczas zadaniem asystenta staje się nie tylko praca z rodziną w miejscu zamieszkania, ale również współpraca z rodziną zastępczą lub koordynatorem rodzinnej pieczy zastępczej w powiecie oraz sądem. Asystent powinien aktywnie uczestniczyć we wszystkich działaniach zmierzających do powrotu dziecka do rodziny. Przed asystentami trudne zadanie, z którymi muszą się zmierzyć. Wiele pytań. W jaki sposób pracować z rodzinami, aby odzyskali możliwość opieki nad własnymi dziećmi? Jak do nich dotrzeć, zyskać zaufanie? Co w tej pracy jest ważne, a co mniej?
Mówiąc o ustawie o wspieraniu rodziny i systemie pieczy zastępczej, mamy do czynienia z aktem prawnym, który pozwoli na poprawę sytuacji rodziny biologicznej i jej wsparcie oraz podkreślenie obowiązku pracy z rodziną naturalną jako bezspornie najważniejszego i pierwszoplanowego środowiska każdego dziecka. Nowe rozwiązania prawne dotyczą również powiatu, a skutkują wzrostem wydatków na rodziny zastępcze w związku ze zwiększeniem kwot świadczeń, a także z rozszerzeniem katalogu wydatków ponoszonych przez rodziny zastępcze, a finansowanych przez powiat, związanych m.in. z utrzymaniem lokali, remontami, dofinansowaniem wypoczynku dzieci i młodzieży oraz przekształceniem rodzin. Ustawa zakłada profesjonalizację rodzicielstwa zastępczego i powołanie różnego typu specjalistycznych jednostek wsparcia. Powołanie rodzin wspierających to odpowiedź na brak systemowy w zakresie pomocy rodzinie przeżywającej trudności w wypełnianiu swych funkcji opiekuńczo-wychowawczych. Powołanie kolejnym istotnym nowum jest umożliwienie korzystania przez rodziny zastępcze ze wsparcia tzw. rodzin pomocowych. Mając na uwadze problemy zgłaszane przez rodziny zastępcze, żywię, że to rozwiązanie okaże się rzeczywistym udogodnieniem i zachętą dla potencjalnych kandydatów do tej odpowiedzialnej pracy. Rodzina zastępcza powinna być ukierunkowana na odbudowę zaufania dziecka do relacji rodzinnych, na odbudowę zaufania dziecka do siebie i do rodziny biologicznej. Ważna jest siła naturalnej więzi dziecka z rodzinami biologicznymi. Nie można ich lekceważyć. Mam nadzieję, że idea zawodu profesjonalnego opiekuna zastępczego przyczyni się do zmniejszenia liczby dzieci przebywających w placówkach opiekuńczo-wychowawczych oraz sprawi, że rodzina zastępcza nie będzie postrzegana w opozycji do rodziny biologicznej. Nie sposób jednak pozbyć się refleksji, że ustawa opiera się na optymistycznym założeniu ogromnego wzrostu rodzin zastępczych, szczególnie zawodowych. Jednakże wierzę, że przyjęte rozwiązania okażą się skuteczne i zahamują obserwowany dziś kryzys pieczy zastępczej. Zmienią niejednokrotnie negatywny obraz rodziny zastępczej w społeczeństwie, a tym samym stworzą zachętę do podjęcia się tej niezmiernie trudnej i odpowiedzialnej roli przez większą rzeszę kandydatów. Jestem przeświadczona, że nowa ustawa, o ile nie napotka na barierę ekonomiczną, spełni swą społeczną rolę, a dzisiejsza konferencja będzie pierwszym ku temu krokiem. W tym miejscu chciałam się do Państwa zwrócić z apelem, abyście propagowali rodzicielstwo zastępcze na terenie swoich zakładów pracy, w kręgu rodzinnym, środowisku lokalnym. Mam przekonanie, że poprzez swój autorytet, pozycję społeczną i zawodową macie Państwo ogromny wpływ na kształtowanie polityki prorodzinnej na terenie powiatu sierpeckiego. Bardzo na Państwa liczę. Liczę jako organizator pieczy zastępczej na terenie powiatu sierpeckiego.
Mam teraz ogromny zaszczyt zapowiedzieć naszych prelegentów, ludzi o dużych sercach, którym los najmłodszych nie jest obojętny. To praktycy na co dzień pracujący z dziećmi i młodzieżą, społecznicy, inicjatorzy szeregu działań na rzecz dziecka i rodziny. Chciałam zapowiedzieć pana Tomasza Polkowskiego, prezesa Towarzystwa Nasz Dom. Bardzo proszę.
Witam Państwa serdecznie, bardzo dziękuję za zaproszenie. To dla nas zaszczyt, tym bardziej, że tak licznie się Państwo tu stawili w tym miejscu i na konferencji poświęconej takiemu tematowi. Jak Państwo widzą, tematem moim nie jest ustawa, chociaż o ustawie powiem parę słów, aczkolwiek Pani kierownik bardzo pięknie streściła cele tej ustawy. Nie będę też mówił o rodzinach zastępczych, ponieważ po mnie będzie występować Joanna Luberadzka, która jest szefem Koalicji Rodzinnej Opieki Zastępczej. Dlatego ten temat pozostawiam jej. Też jesteśmy jako Towarzystwo Nasz Dom członkami tej koalicji. Ja będę mówił o celu ustawy, czyli o więziach oraz tak jakby na życzenie trochę, ze względu na to, że są plany w tym powiecie utworzenia małego domu dla dzieci 14-osobowego, trochę o naszych doświadczeniach właśnie prowadzenia takich domów. A jak myślimy o rodzinie, czy myślimy o rodzicielstwie zastępczym, no to jedną z największych jakby takich spoiw rodziny czy rodziny zastępczej powinny być relacje, powinna być przyjaźń, powinna być miłość. To jak tę miłość przepisać na ustawę? To jest największa nasza trudność w tym była. Chcieliśmy trochę odejść również, ja mówię chcieliśmy, tak się już przyznaję do tej grupy, no trochę tam też uczestniczyłem w tym, od takiego tworzenia systemu gdzieś obok rodziny. Stąd tytuł Wspieranie rodziny. I myślę, że jak Państwo dobrze się doczytacie w różnych artykułach, a szczególnie podstawowych, początkowych tej ustawy, to zobaczycie, że tam gdzieś ta kwestia właśnie tworzenia warunków do odbudowy relacji, do odbudowy więzi, czy miłości, mówimy, możemy powiedzieć poetycko, gdzieś tam się przewija. Aczkolwiek, no to też mogę powiedzieć otwarcie, że proces tworzenia ustawy to jest bardzo długi okres. Mógł być dłuższy jeszcze, bo on tak naprawdę dosyć powstał późno w tej ostatniej kadencji Sejmu. Natomiast jak już się to tworzy taka ustawa, to do tego się Jakby dołączają różne grupy nacisku. A to nauczyciele, a to wychowawcy, a to pracownicy socjalni, a to ośrodki adopcyjno-opiekuńczo-wychowawcze. No i tak jakby dorywają się do tego tekstu, który ktoś tam stworzył i wyrywają w swoich kierunkach. Te różne jakby interesy muszą tutaj zaistnieć. I stąd pewien bałagan w tej ustawie, które jeśli Państwo tą ustawę przeczytacie, to go dostrzeżecie, a jak nie dostrzeżecie teraz, to zobaczycie po 1 stycznia, co też się będzie działo. I myślę, że ta ustawa jest do natychmiastowej poprawy, ale jeszcze raz mówię, jej intencje i główny przekaz jest moim zdaniem słuszny. Mówi o relacjach. Zaburzenia dzieci wynikające z zerwania więzi to niskie poczucie wartości, opóźnienia intelektualne, zaburzenia zachowania. My mamy pretensje do tych dzieci, jaka ta młodzież zdemoralizowana, brak kompetencji emocjonalnych i tak dalej. Jeszcze jedna, żeby nie było, że sami to panowie tworzyli tę naukę o więzi. Mary Ainsworth to matka tej nauki o więzi. Ona z kolei badała typy więzi w różnych miejscach, w Afryce, w Baltimore, w Stanach Zjednoczonych. Stwierdziła, że są różne typy więzi. Jedne z nich są bezpieczne, inne pozabezpieczne. To slajd z drobnymi literkami, więc nic nie będzie widać. Ale tylko chcę powiedzieć jeden wniosek, który z tego wynika. My w domach dziecka czy w rodzinach zastępczych zwykle mamy dzieci, które mają tak zwany pozabezpieczny wzorzec więzi. Co to może znaczyć? Że nie ufają dorosłym, że trzeba bardzo dużo zrobić, stanąć na głowie albo obok siebie, żeby przekonać je, że dorosły to nie jest ktoś, kto odrzuca, kto bije, kto krzywdzi. Że my musimy te dzieci kupić miłością, a nie zastosować ścisłe zasady, kar, nagród. My musimy je przekonać do tego, że dorośli są jeszcze czegoś warci. Przecież to są dzieci odrzucone, zostawione przez własnych rodziców. My musimy bardzo wiele się napracować, żeby przekonać ich do tego, że w ogóle do czegokolwiek możemy służyć. Trochę zdjęć jeszcze domów dla dzieci, bo wiem, że Państwo tworzycie, byliście tym zainteresowani tutaj, jeśli chodzi o starostwo, jak to wygląda w innych częściach kraju. Tu macie kilka domów. Po lewej stronie u góry tak zwany dom typu Gargamel. No po prostu taki został kupiony, wcale nie był taki drogi, no ale rzeczywiście wygląda bajkowo. Natomiast no to są, jak widać, tutaj po prawej na dole jeszcze nieotynkowany, no ładne lub mniej ładne, zwykłe domy jednorodzinne, bez żadnej tabliczki, w której często sąsiedzi nie wiedzą, co to jest. Ja pamiętam, jak jedna sąsiadka się pytała, czy wy jesteście świadkami Jehowy, czy jakąś tam sektą, bo tam tyle tych dorosłych, tyle dzieci, co wy tam robicie i tak dalej, bo no, tak naprawdę sąsiedzi nie do końca wiedzą, o co tu chodzi. No i dobrze, to nie ma być instytucja, w której dzieci przychodzą do sklepu, mówią: dzień dobry, ja jestem z domu dziecka, chciałbym prosić fakturę, bo takie mamy problemy, prawda?
A to, no, zdjęć dzieci za dużo nie ma, bo dzieci nie lubią, jak im się robi zdjęcia i pokazuje gdzieś tam. Trochę parę później będzie, ale no w każdym razie no, typowe, domowe, tak jak dzieci chcą urządzić, tak jak chcą zrobić, prawda, to o to nam chodzi, a nie o 14 takich samych łóżek i takich samych biurek, tylko jakieś tworzenie, w jednym nawet barek, ale zaręczam, że bezalkoholowy. Tu tylko pokazuję tak tym, których to interesuje, pewnie władzom powiatu, że dysponujemy również planem budynku, który został specjalnie stworzony, narysowany dla tego celu, więc, no i potem zbudowany zresztą, dla domu dla dzieci 14-osobowego. I tak to on jest akurat w Mrągowie, ten dom. No i widać tutaj też nawet trochę życia w środku. To są domy, w których nie ma kucharek, nie ma sprzątaczek, 6 opiekunów, w tym jeden lider. Pewnie też się zastanawiacie, jak to jest możliwe, ale dzieci gotują, dzieci robią zakupy. Oczywiście, że przy pomocy opiekunów. Na początku większej, później trochę mniejszej. Znam takie domy, gdzie dzieci prawie nie dopuszczają już wychowawców do kuchni. Także to no, dzieci mają się tam uczyć różnych umiejętności życiowych, a nie być wyręczane, ale jednocześnie, co jest najważniejsze, mają mieć opiekunów, z którymi mają relacje. I nie wszyscy z wszystkimi, no pokoje dzieci. Co dalej? Życie codzienne, no tak widzimy, jak te dzieci sobie robią śniadanie, na przykład same, biedne te dzieci. No idą do lodówki, wyjmują produkty, siadają, tak jak tam widzę tutaj starszyzna u góry i jedzą. Tak to się odbywa. No tutaj to wujek chyba takie dobre ciastka przyniósł, no po prostu sobie biorą i jedzą, tak? A jak muszą gotować zupę, to się pytają, jaki jest przepis, a jak przypalą jakąś, to następnym razem mniej przypalą. No normalnie, tak jak to w domu, tak? Zakupy. Tu akurat widzę przy cioci, ale znam, znaczy ciocia to tak nas nazywają, opiekunów. Znam takie domy, gdzie dzieci jadą na zakupy do supermarketu, dostają 400 czy 600 zł, bo tyle trzeba mieć na taką dużą grupę. Robią te zakupy ze wcześniej przygotowaną listą, a później wysyłają tak zwaną strzałkę, czyli nie wiem, sygnał telefoniczny, żeby po nich przyjechać, żeby się dzieci nie nadźwigały. Ja jeszcze nie słyszałem o sytuacji, żeby ktoś ukradł jakieś pieniądze albo żeby zginęły. Można przygotować dzieci do takich zadań, bo te dzieci, jak będą miały 18 lat, wyjdą i muszą być konkurencyjne i muszą umieć się zachować w życiu i tak dalej.
Gotowanie. No, ta mała tutaj z lewej strony pewnie za dużo nie zrobi, ale przynajmniej patrzy, tak? Może coś posypie jakąś solą. Ale chleb posmaruje masłem pewnie. W każdym razie, no, trudno sobie wyobrazić, żeby dzieci nie uczestniczyły w tym. To nie jest jakaś eksploatacja dzieci, tylko normalne obowiązki, które oczywiście nie wszystkie naraz, które jakoś tam przysługują tym dzieciakom. No, najważniejszymi gośćmi w naszych rodzinach są, w naszych domach są rodziny. I bardzo, bardzo o to dbamy, żeby byli jak najczęściej. Jak mówiłem, są najlepszymi wolontariuszami. No więzi z ciociami, wujkami. Ja mówię, to nie jest tak, że jest 6 opiekunów i dzieci mają więzi z wszystkimi. Każdy opiekun ma swoją dwójkę, trójkę dzieci, za które jest odpowiedzialny. I z nimi tworzy te relacje, dla nich tworzy plan pracy i również tworzy relacje z ich rodzinami, realizuje plan. Bardzo dziękuję.